Barbara Bursztynowicz zrzuciła płaszcz, a później sceny takie, że widzowie zbierali szczęki z podłogi. Taniec z gwiazdami obchodzi w tym roku jubileusz i już pierwszy odcinek pokazał, że organizatorzy przygotowali coś wyjątkowego. Nowe twarze, wielkie powroty i historyczne momenty, to wszystko sprawiło, że taneczne show znów stało się jednym z najgłośniej komentowanych programów w Polsce. Pierwsza kobieca para w historii programu. Na parkiecie pojawiły się znane osobowości, od projektantki mody Ewy Minge, przez Maję Bohosiewicz, po wokalistkę Lanberry. Jednak prawdziwą rewolucją w programie okazał się występ Katarzyny Zillmann i Ani Lesar. To pierwsza żeńska para w polskiej edycji Tańca z Gwiazdami, a ich obecność pokazuje, że program otwiera się na różnorodność i nowe formy ekspresji artystycznej. Ich występ nie tylko zachwycił techniką, ale również przesłaniem, to taniec o sile, partnerstwie i przełamywaniu schematów. Jurorzy byli jednomyślni, duet Zillmann i Lesar to faworytki tegorocznej edycji. Internauci poszli o krok dalej i okrzyknęli je największym objawieniem w historii show. Wpadka Karolaka stała się hitem internetu. Nie mniejsze emocje wzbudził występ Tomasza Karolaka, który od lat uważany był za zaginioną perełkę programu. Widzowie chcieli zobaczyć go na parkiecie, a on wreszcie się odważył. Aktor zmierzył się z chachą, lecz nie obyło się bez niespodziewanych sytuacji. Podczas jednej z figur upuścił partnerkę, co początkowo wywołało konsternację, ale szybko przerodziło się w salwy śmiechu. Jurorzy postanowili nie krytykować, ale żartować, a widownia nagrodziła Karolaka gromkimi brawami. Sam aktor podszedł do sytuacji z charakterystycznym dystansem i rozbroił publiczność szczerością. W efekcie to właśnie jego występ, mimo wpadki, był jednym z najczęściej komentowanych w internecie. Barbara Bursztynowicz zaskoczyła w drugim odcinku TZG. Barbara Bursztynowicz to najstarsza uczestniczka tej edycji. 71-latka nie ustępuje jednak w niczym młodszym koleżankom i kolegom. Gwiazda, która przez niemal 3 dekady grała w serialu Klan, niezmiennie zachwyca. Taż tej było w drugim odcinku.
Aktorka na parkiet weszła w płaszczu, ale nagle zrzuciła go z siebie, a widzom ukazała się w kolorowej fikuśnej sukience. Wyglądała obłędnie, a jurorzy nie poskąpili miłych słów. Basia w duecie z Michałem Kasinem zatańczyła hachę. Ich taniec był pełen akrobatycznych figur, a widzowie ten taniec fani obecni w studiu nagrodzili gorącymi owacjami i okrzykiem „Basia do finału”. Za swój wyjątkowy taniec Basia i Michał zgromadzili 26 punktów, ale zdaje się, że widzowie będą mocno wspierać tę parę. Poniżej możecie zobaczyć, jak tańczyli.